Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale dzisiaj nie z csgo Skins, moi drodzy. Patrzcie, co się stało, jest 3:40 w nocy. Patrzcie, co się stało, Valve wprowadziła aktualizację do CS-a. Możecie z 5 czerwonych streamów zrobić sobie kosę. Patrzcie, co się dzieje na rynku, nie? Patrzcie, co się dzieje na rynku. P90 Asimov 400 zł. 400 zł P90 Asimov. Legion Anubisa kosztuje 135, Bloodsport kosztuje 136 zł. A patrzcie, co się dzieje z kosami. Patrzcie, co się dzieje, widzowie. 1000 zł Kukri Fate Factory New. Falchion Gamma Doppler Factory New 1000 zł, widzowie. Jeśli macie czerwone skiny, <laughs> sprzedawajcie je. A kosy, powiem wam, nie wiem, co robić z kosami. Doppler Paracord prosto z fabryki 1300 zł, widzowie. 1300 zł. To jest niesamowite, co się dzieje. Ja miałem jednego Asimowa w ekwipunku, mam jednego Asimowa. Jeszcze na mnie czekają dwa skiny, ale no nie wiem, co to będzie. Moja kosa chyba kosztuje teraz 400 zł. No i co? I nie wiem, co tu robić, co tu robić. Panie Igorze.
Czekaj sekundę, muszę się przywitać, bo nie nagrałem ekranu.
No to czekaj, to daj do mojego odcinka. Panie Igorze, co pan o tym myśli? Co by tu robić?
Nie wiem, pojebana sytuacja, właśnie też odpalam kamerę. Już taki troszkę zestresowany, bo czuję pieniądz w nagraniu tego odcinka. Jak Zyszko.
<laughs>
No od razu poleciałem, teraz nagrywałem już wstęp, ale mi się usunęło, więc włączam nagrywanie.
No widzowie, ja nie wiem, o co tu chodzi, nie? O co tu chodzi? Patrzcie na te ceny tych noży. Patrzcie na ceny tych noży. Od najtańszych. Teraz macie za 240 Black Laminate'a po testach bojowych kosę, nie? To jest niesamowite, co się dzieje. To jest niesamowite, co się dzieje, widzowie. Autotronika, Survival Knife, 300 zł. Zobaczmy sobie, ile kosztuje AUG Chameleon. AUG Chameleon kosztuje 200 zł, <laughs> widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie?
Dobra, jestem. Sprawdzam z widzami od razu na live'ie, znaczy na odcinku. Przykładowo mój nóż, tyle cienia, kosztowało 1300. Factory New Gamma Doppler. A teraz kosztują 470 zł.
Mój Asimov 400 kosztuje 311 teraz.
Twój Asimov kosztuje 311?
Tak.
A co ty miałeś? Survivalowy ten.
P90.
Aha, P90. Ile kosztuje? Okej, myślałem, że twój nóż. A twój nóż ile?
Nóż kosztuje 800 niby, ale to już był za 500. Także widzowie, te ceny też się nie odtwarzają, nie?
800, ale już był za 500. Okej. Tak. Widzowie, jaki wam się marzy nóż? Powiedzmy, że lubicie M9, bagnety, bajonety, jak to woli mówi. Sprawdźmy cenę. Czy za 1500 wyrwiemy takiego elegancika? O, nawet już za 900 zł macie M9 bajoneta.
Widzowie, patrzcie to.
Miejski zamaskowany.
Karambit.
Karambity są też mocne. Mój kukri wymarzony. Mój wymarzony kukri kosztował 2500. Znaczy wymarzony, po prostu chciałem z nim zagrać w tym miesiącu. A teraz kosztuje 1137.
A czekaj, zobaczymy karambity.
Do dwóch koła.
Ile?
Do dwóch koła, czy są? Karambit Ultrafiolet, widzowie, macie za 1800 zł, nie?
Co ty gadasz?
1800 zł, że rękodzieło 2300. Taiga 1900.
Sprawdzam. Ej! Karambit miejski zamaskowany 1300.
<laughs> A najtańszy karambit, widzowie, był wcześniej za ile?
Karambit.
Za 3,5 koła? Coś takiego.
Nie, nawet więcej. Karambity nawet było nawet 4.
Zobaczmy Kukri. Kukri, kukri, kukri.
Nie, Kukri tragedia. Kukri nie ma nic mocnego. Miał tylko Fade'a lub Slaughtera. Ale teraz kosztują 1900.
Kukri Slaughter 600 zł, lekkie zużycie, nie? Fate 1800.
On kosztował 1500. Jakiś taki mocny jeszcze nóż tutaj. Zobaczmy.
Prosto z fabryki Fate Kukri 1100 zł, widzowie, co się dzieje? <laughs> Kurwa, ej, nie wiem, co mam powiedzieć. Czy macie sprzedawać te kosy, czy zostawiać?
Też nie mam pojęcia.
To jest właśnie to, nie? Nie wiadomo, co robić.
Ej, szpon za 500. On za 500 jest. Leśny dedepat.
Ja pierdolę. Bagnet M9, czekaj.
Ja miałem tego szpona. O, nocne pręgi. Miałem go za 2300. Kosztuje teraz 1000.
Bagnet M9 kosztuje 1300 zł.
Jezus. Zobaczmy Akasimow. Czy są Asimowy? Zobaczmy, widzowie, czy są Asimowy. Ja sobie w ogóle dzisiaj otwierałem, kurwa, skrzynki w CS-ie, tak po prostu w CS2.
Ja jestem ciekawy, czy ten.
Okej, nie da się wyszukać. Jak się pisze Asimov? Źle piszę?
Asimov przez 2 i się pisze. O, widzowie.
Przez 2 i, aha.
M9 Lore po testach bojowych 2300. Ale nie wiem, czy to jest zaktualizowana cena w ogóle.
Nie wiem w sumie. A nie, na pewno tak. AK-47 Asimov kosztuje to 50 i tak. No ale pewnie dlatego, że on jest po prostu w chujowej skrzynce.
Ej, za 5900? Za 5900 jest M9 prosto z fabryki Fate.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, widzowie, można było tak popłynąć. Jak się władowaliście w jakiegoś drogiego skina z kosą.
Zobaczmy te ceny.
Jest koniec, nie?
Chuj, współczuję. Współczuję.
Z 20 koła macie 5 na przykład. To jest koniec.
No.
Bagnet M9 Tiger Tooth prosto z fabryki 3100 zł, nie?
Próbuję wyszukać jakiegoś mocnego motylka. O kur...
Dobra, widzowie, no wiecie, o co chodzi, jest tragedia. Nie wiem, co wam powiedzieć. Czy macie sprzedawać te czerwone skiny, czy lepiej trzymać, nie wiadomo, co będzie rano. To przed chwilą wyszło. No i nie wiem, o co tu chodzi, nie? <laughs> Nie wiem, o co tu chodzi, te.
Też nie mam pojęcia.
Kosy jak macie drogie, powiem tak, żal mi was, nie?
Ej, zobaczmy za 5000.
Jak macie kosę jakąś, co kosztowała 5 koła.
Chuj, współczuję.
<laughs> Tak, współczujemy.
Ja 2 tygodnie temu się wyprzedałem z kos na drugim koncie, więc jestem zadowolony. Ale teraz, gdybym miał tę kosę w ekwipunku, to bym był stratny z parędziesiąt tysięcy.
Masakra, widzowie. Dobra, kończymy. Widzimy się na skinsie. Nie.